Witam wszystkich na moim kanale, z tej strony Renia i dzisiaj będę malować na muszlach. Wybrałam dwie muszle sztuczne, które rok temu kupiłam nad morzem. No niestety mu-, muszle sztuczne to są, ponieważ z naszego morza muszle są bardzo malutkie, maciupinkie i się nie da na nich malować. Za to mam jedną prawdziwą z Portugalii, którą jeszcze mogę porównać z taką jedną wielką. I powiem szczerze tak, ta muszelka jest o wiele cięższa od tych sztucznych, o wiele, no bo to są sztuczne, a ta muszla jest bardzo ciężka, na serio. Ona jest taka gruba i ciężka, ale nie jest, no, nie będę na niej malować, bo mi jej szkoda, bo jest bardzo piękna, jak można zauważyć. I tylko na niej będę malować, na tej jednej prawdziwej, a tak na, na sztucznych. Ale jeszcze czym będę malować? Będę malować na nich akrylami, więc zapraszam do oglądania. Najpierw wzięłam sztuczną muszlę, pomalowałam, którą kupiłam za osiem złotych nad morzem. Dla mnie to jest drogo, za taką sztuczną muszlę już mogliby sprzedawać prawdziwe muszle za takie pieniądze tak naprawdę. Ale no cóż. Pierwsze moje wrażenie było takie, że będzie ciężko mi malować przez te prążki w pionie. No i też tak było. Czasami miałam właśnie trudności z nimi, bo a to wychodziły za linię, tak zanim jak ja chciałam malować, to niestety nie mogłam, ponieważ przez te prążki um, było takie góra-dół, góra-dół i tak dalej, więc ciężko było <laughs> malować mi, żeby była prosta linia, ale jakoś dałam radę. W ogóle użyłam farb do nich takich jak Madisi, Vivace, Maris, Liquitex i Phoenix. A z tych farb najlepiej przyjmowała się Liquitex i Madisi, a Madisi to taka tańsza farba, ale na serio o wiele lepsza. Na serio bardzo dobra farba, tania, a na serio bardzo dobrze kryje. No i bardzo ładną ma konsystencję i na serio bardzo ładny pigment. Kupiłam sobie niedawno ją. No i właśnie do niej, do tej muszli wykorzystałam i na serio jestem zadowolona z tej właśnie farby Madisi. Co do kompozycji, którą maluję na tej muszli, to jest morze i plaża, w ogóle część morza i plaży. Dam do obrazku prawdziwego link, jak ono wygląda. Jak moim zdaniem bardzo nawet dobrze wygląda ta muszla, mi się nawet podoba. Choć niebo mogłoby być trochę jaśniejsze <laughs> teraz, tak patrzę niestety. Ale i tak jestem zadowolona z tej muszli i na serio, jednak chyba Warto sobie kupić taką pamiątkę z nadmorza i sobie pomalować w jakimś tam stylu lub nawet morze bałtyckie nawet namalować. Więc polecam coś takiego wykonać z wakacji. Ja na przykład z tamtego roku właśnie mam tą muszlę, albo teraz możecie nawet jechać nad morzem, kupić na przykład jaką muszlę lub w góry wziąć jakiś kamień i pomalować i mieć przy sobie na biurku lub w, na półce, oznaczając to, że byliście właśnie w tym oto miejscu. Niestety zbliżamy już się do końca malowania tej muszli, więc moim zdaniem nawet spoko wyszła. Nie wiem jak waszym zdaniem, może bardzo ładnie mi wyszło. Nie, bo tak mogłoby być lepiej, mogłoby być jaśniejsze, a tak nawet spoko, nawet ładna jest. Następnie wzięłam się za malowanie prawdziwej muszli i tutaj były schody o dziwem, na serio. Był taki problem, że nie mogłam dobrze nałożyć farby, ponieważ rozmazała się na powierzchni tej muszli, a ta muszla była wręcz płaska, była gładziutka. Myślałam, że będzie wszystko dobrze się nakładać, niestety nie. I tak wyszło, że czasami były takie prześwity, musiałam poprawiać później, znowu malować od nowa czasami. Musiałam poczekać, aż wyschnie, żeby nową warstwę nałożyć. To znaczy na tamtej muszli też nakładałam warstwy, ale tutaj to po prostu była masakra, nie mogłam w ogóle nałożyć tej farby. Później dobrze się nakładała na samą farbę, ale tak byłam zdziwiona właśnie, że ta musza jest płaska, fajną ma właśnie, do, w dotyku jest fajna, myślałam, że dobrze się nakłada farba, a później wszystko się rozmazywało, więc było ciężko malować na niej. Ale wybrałam do tej muszli góry. W ciemnej kolorystyce, no dobra jest, jest morze, muszle są z morza, ale można na przykład namalować coś innego na przykład na tych muszlach. To, ta jest z Portugalii, tak naprawdę to ja nie byłam tam, tylko od kogoś mam tą muszlę, od znajomego, pewnej osoby powiedzmy. No i e, chciałam namalować góry. W ciemnej kolorystyce. Wiem, że jest wios- w, w lato i wakacje i w ogóle, ale jednak naszło mnie coś na góry. Ciemna kolorystyka, ale mi się bardzo podoba ta muszla, jak wykonałam tą muszlę. W ogóle mi się bardzo podoba ta muszla i całe jej wykonanie, pomalowanie jej, moim zdaniem, dla mnie jest najładniejszą muszlą, którą zrobiłam do tej pory. Wy też piszcie w komentarzach, czy coś takiego robicie, czy robiliście kiedyś. Bo to jest na serio fajna sprawa, z tymi muszlami namalować coś. Albo na kamieniach. Bardzo też fajna sprawa.
I chcę Wam trochę opowiedzieć o farbach, które użyłam. Użyłam tutaj takich farb z Maries, Madisi, Liquitex, Phoenix i Vivage. No i niestety żadna z tych farb dobrze się nie nakładała na tą muszlę. No niestety, nie ukrywajmy, było beznadziejnie. Ale i tak mi się podoba wykonanie całej muszelki, całe pomalowanie. Tutaj macie już skończoną muszlę i moim zdaniem na serio ona najładniej wygląda. Dużo było warstw, ale dałam radę i ładnie to wygląda. I piszcie w komentarzach, czy Wam też się podoba. Następnie znowu się wzięłam za sztuczną muszlę za osiem złotych, która jest po prostu z kosmosu jest ta cena. Ale no cóż, wracajmy do malowania. Wybrałam teraz krajobraz morski znowu, ale już taki krajobraz zachodzącego słońca nad morzem, tylko że będzie góra naprzeciw. I tutaj wybrałam farby takie jak Vivage, Maries, Madisi, Liquitex, Phoenix i z Renaissance. I tutaj najlepiej przyjmowała się Madisi i Renaissance na tej muszli. Wcześniej nie używałam Renaissance, bo nie było takiej potrzeby, bo mam fioletowy kolor tylko z Renaissance. A tutaj na tej muszli właśnie użyłam fioletowego, ponieważ był potrzebny do morza i do pewnych prześwitów na morzu, żeby zrobić, pomalować. Moim zdaniem niestety ta muszla nie jest taka ładna na końcu, jak pomalowałam jej. Miałam problemy właśnie z malowaniem, bo już mnie kręgosłup bolał wtedy. Długo już siedziałam przy tych muszlach, bardzo długo malowałam. I na serio jak najszybciej robiłam tak naprawdę tą muszlę, bo mnie bolał kręgosłup. Ale zrobiłam i podoba mi się, ale mogłabym ją jeszcze troszeczkę zmienić. Krajobraz cały jest nawet spoko wykonany, ale już na przykład może, no niezbyt mi się podoba, ale za to już całe niebo mi się bardzo podoba. Bardzo mi się podoba, bardzo mi się podobają całe te chmury, jak zrobiłam i rozjaśnianie od różowego, żółtego do niebieskiego. To mi się bardzo podoba. Całe morze nawet spoko, ale byłam taka głupia zarazem, że używałam wody do farb, żeby je troszeczkę jakby zwodnić, a zrobiła się paćka. I to był mój błąd, bo zazwyczaj nie używałam wody do akryli, to teraz chciało mi się użyć, żeby zmiękczyć trochę i to był mój błąd, bo miałam później problem z tym. A i jeszcze, jak w ogóle zauważyliście, przez całe to nagranie mam folię na biurku, żeby nie upaćkać sobie. Jak widzicie, cała paleta była wręcz na Na moim biurku, tylko że bardziej na folii tej, co mam. I nawet dobry to jest sposób na malowanie czegoś, jak ma, właśnie, właśnie jak malujecie, bo nie upaćkicie sobie biurka ani nic, a możecie sobie swobodnie malować, nawet brudząc właśnie tą folię. Później możecie wyrzucić ją. To jest już końcowy efekt tej muszli. Jak mówiłam, niebo tylko mi się podoba. Może, może, może być. Nie jest aż takie złe, ale mogłoby być lepsze. I góra, jak widzicie naprzeciw, to jest już koniec odcinka. Jak Wam się spodobał filmik, zasubskrybujcie mój kanał i polubcie ten filmik. No i do zobaczenia. Pa, pa, do następnego odcinka.